Tak o, tatuś, wy...
No co, zalewanie!
No już zalane!
Dalsza część.
Krzysiek, to co to przeżywasz, Jezu. Proszę cię.
To trzeba było garnisko.
Nie komentuj, zejdź.
No. Patrz.
Już na bok, uciekaj stąd.
Testujemy sobie przy okazji nowe mikrofony. Cztery osoby mogły jednocześnie mówić. Troszeczkę rzucają się w oczy z pewnością. No ale co zrobić, no. Pierwszy zestaw mamy już zalany. Do tego poziomu. No ale trzeba wam pokazać, jak zrobić zalewę.
Sześć szklanek wody. Lejemy. Tam ten pojemnik ma sześć, ale dobra, mierzymy. Raz, cztery,
Tak, sześć.
pięć,
Mhm.
sześć. I deszcz.
Mhm, sześć. I, i reszta. I siedem. <laughs>
Zawsze lepiej mniej ostre, jak płaczą niektórzy za octem, że ten.
Ja nie lubię octu. Już to przyznaję.
No. Ale to, no, no troszeczkę musi być octu, bo muszę kiedyś spróbować z octem jabłkowym.
Oczywiście ten materiał ma taki wydźwięk vlogowy bardziej. Nie jest to jakiś taki szybki poradnik, tylko...
Jak my lubimy. Cztery, pięć, sześć.
Tak jest.
Szklanka octu. Tu jest dwie porcje, to damy dwie szklanki octu.
Ocet ile procent ma?
dziesięć procent. Może być tak trochę niepełny.
Pokaż.
To ma dziesięć procent.
Mm.
Raz, dwa. Później tyle samo octu, tyle samo cukru. Dwie szklanki cukru. Cukierni.
Można miodu użyć?
Nie wiem. Dobra. Dobra, już się pali.
Sól zwykła?
Raz.
Kuchenna?
A. Tu jest dwie porcje, to tak, cztery łyżki soli.
Mhm.
I miałam gdzieś tu łyżkę drewnianą. Lekko wymieszać, żeby ten sól i cukier się rozpuściło. I niech się zagotuje. I gorącym. On nie pozakręcał, a poszedł? Ja cię kręcę.
Ty kurde dziad, ale tu olej jeszcze nie dał. Nie dało.
Już olej wlany.
Jest olej. Dobra, dobra.
Wszędzie jest na każdym słoiku łyżka oleju, a wcześniej szczypka koperku suchego. O, taką szczypkę. Szczypkę kopru, on tam się rozpuści. Tak jest zawsze i tak jest dobrze. Skrzynia, już jesteś niepotrzebna, jedź na swoje miejsce. Mój stoliczku, nakryj się. Już tam się nie bawię w łyżki, ale takiego łyka. O, polewam. I on tak pocieknie do dołu. O. Taka łyżka oleju. Muszę tak się zorientować, ile to jeszcze porcji. Tu jeszcze kurczę trzeba. Tam było pięć porcji, no to tu kurde pięć, to jeszcze jeszcze dziesięć. No ale dobra, szykujemy.
Pięć porcji to było?
Tak, bo ja w dwóch garnkach gotowałam. W jednym trzy.
Ojejku. Północ się złapie.
Nie, o, zaraz pójdę kury zamknę, to to, to, to.
Teraz złapie nas północ. Tu mi pilarka jest.
Mm, tak żeby się to rozpuściło, bo ta sól jest taka Jak to się mówi, do przetworów, ona taka grubsza.
Ciekawe, jak ten mikrofonik zły biera. To w ramach ciekawości, prawda?
Cztery. Tato dzisiaj mówi, to tyle tego wszystkiego trzeba. Ja mówię, no niby się wydaje tylko, a robi się paprykę. Teraz sól. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To kbat. Powiem tak, ja tam daję według przepisu, tam nigdy nie próbuję i jest dobrze.
Ile dałaś tej soli?
Sześć łyżek, bo tu jest trzy porcje.
Czyli dwie łyżki na jedną porcję.
A na porcję idzie na por. Tak, tak. I trzy łyżki, trzy szklanki octu, trzy szklanki cukru.
Okay. Czy tego octu w sumie widzę mało dajesz?
Nie daje się dużo octu. Szklanka octu. Na sześć szklanek? Tam niby w przepisie pisze troszkę więcej, ale zawsze daję to mniej, bo
Co jest to trzydzieści czterdzieści minut?
goto, gotuje się. Ale ja gotuję trochę krócej, chociaż ja nie wiem. No muszę sprawdzić jutro.
Chodzi ci o pasteryzowanie.
Pasteryzowanie, no.
Mówisz, że piętnaście minut?
No ja tak niby piętnaście minut gotuję, tak długo nie gotuję.
piętnaście minut.
Rozpalam
<laughs> Dobra, będzie ciekawie.
i jeszcze raz podkładam. No zobaczymy.
Może zrobiliśmy w bambuko ludzi. <laughs> To jest przepis rodzinny, tak?
To jest przepis babci Jasi.
Czyli rodzinny.
No ja teściowej.
Tak?
No tak. Jak dwadzieścia dziewięć lat temu babcia mi dała ten przepis, sprawdzam, czy jest bajka.
Już.
Jak kupiliśmy ten worek <laughs> liści, mówiłam, że wystarczy na pięć lat. I na ogórki, i na wszystko.
Strasznie przepłacałeś za te zioła.
No tak, nie no.
Wszystkie. Kupowałaś w tych malutkich paczuszkach.
Tada, mamy ładne zakręteczki. Ej, jak oni zapakują, to już normalnie miało na wojnę jechać.
Mhm, to już powoli będzie. Zaczyna parować.
Kurde, patrz jak to zapakowane. Ja...
Kurde, pilarka <laughs> pomaga. Daj, ja ci to zrobię.
Magazyn to jest wszystko. Wszystko to jest niepotrzebne, dobra. Powinno się każdy słoik wytrzeć ściereczką. O, żeby nie było tłuste. O. Takie to, taka to jest zabawa, no. I się zakręca. Będę stawiała na podłodze, żeby jutro to gotować. Te słoiki się nie zgubią, bo... No i tu mi chyba ręka odpadnie, bo moje kocury to są kocury. A tatuś mówi, o, to tyle roboty. A co ty, mówię, myślał?
No.
Tylko wziąć słoik i zjeść?
Już. Nie ma lekko. T X trzy, czekaj, to ja jestem... Czy ja jestem taki głośny tu?
Dobra, dobra. Tak o, delikatnie.
E, przekręcę.
Nie, nie trzeba przekręcać. Stawiaj na podłogę.
Mhm.
To będzie się odróżniało. Ogórków nie włożę do pieca. Ładne zakrątki.
Oj. No.
O.
Tam trzeba z wyczuciem jakimś?
No tak, z wyczuciem, że jest zakręcony dobrze, nie? Tam nic... O.
No to daj, daj. Sprawdzimy teraz, daj to.
To słoik stary?
Yy, daj wieczko na bok.
Może wieczko jest rypnięte.
Tak, ale też trzeba sprawdzić później jeszcze słoik, nie jest wyszczerbiony. Niby nie. I też nie jest czwórka. Bo też mam i zakrątki czwórki.
A, czekaj, faktycznie te pierdolniki tutaj.
No. Powiem ci, to jedno, ale druga sprawa jeszcze jest taka, że yy,
No niby. Ta, ta, to coś tu jest rypnięty.
bo wytrzyj jeszcze może.
Zobaczcie sobie innym.
Czasami też może być mokry.
Okej.
No. Daj mi ten słoik. Czasami jak się ugotuje i jest taki niepewny, cieknie czy coś, to go odkładam na bok i jak najszybciej się go zjada.
Ten też. A bo ja jestem jakiś upośledzony.
Za mocno silny jesteś.
Jakieś dupne są. To chyba stare chapnąłem.
Nie, to wszystkie nowe. Sprawdzę, czy ten słoik nie jest przypadkiem czwórka. Ty, raz, dwa.
O, ten jest dobry już.
Ty, to jest czwórka, zobacz.
No, tak, tak, to jest, jest okej.
Patrz. O, widzisz, dobrze, że mam. No, dobra.
No, no idź.
Widzisz? cztery dwadzieścia pięć. Teraz na stole liczymy.
No, rodzinne wypieki.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście,
Rodzinny.
Kurwa, że ja tak nie mogę, ja tak kurwa nie mogę.
osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery,
No i po co ty liczysz?
Wiesz co?
cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery,
Albo idziesz, albo się zachowujesz, no.
Co ty jakieś masz jakieś...
pięćdziesiąt jeden. To zawsze tak lubiłam tyle słoików.
Co ty masz jakieś takie dziwne te...
Tej wilki.
Patrz, mam mikrofon taki.
A to trzeba troszeczkę siły na to.
No i albo masz magnesik, albo masz klipsa magnesowego.
Ja wiem, że to magnesowe.
To jest trochę minus, bo można go strącić, jeśli będziemy fizycznie pracować.
I co?
No i albo masz kaszkietówkę, sobie dajesz na przykład do kaszkietówki.
A jak psychicznie?
Tutaj chapiesz i cię słychać. I tak
Ty jesteś teraz...
Weź tam pomieszaj.
jak ten...
Boże, jaki ty jesteś teraz nowoczesny?
A jak?
Tak samo w ten sposób zgapiłem od tego. Mm.
No nie za te pieniądze, kurde.
Ojej.
Kiedy ty to odrobisz?
Już się spociło.
Proszę cię.
Mama ma na magnesie, ty masz na klipsie też. No i będziemy... No i ja sobie sprawdzam takie rzeczy, no. Kto sprawdzi, jak nie ja.
Ja tak ręce rozkładałam?
Proszę cię, ja już nie mogę, ja wychodzę. Zabieraj to.
Tu mamy pierwszą część. Pierwszą część filmu mamy.
O Jezu.
A to jest drugi odcinek.
Po co tak kupujesz takie drogie? Że ci mogę z telefonu nagrywać. Po co kupujesz?
No i do czapeczki.
Już ktoś się do nas wybiera z rękawiczką.
Ja ci dam rękawiczkę.
Bo zakąska już jest.
To są zapasy dronowe!
Nie no. Co się śmiejesz? Przyleci do ciebie taka sterta styropianu, jak ci kurde rozpierdoli suszarnię.
No a jak? No ja nic.
dziesięć kilogramów waży razem z paliwem. Po opróżnieniu paliwa waży tylko pięć kilogramów. pięć kilogramów waży. pięć kilogramów przebił strop w chałupie i rozpierdolił dach.
Ja mogę znaleźć. Ja o, ten, biorę.
Wybieramy się na drony.
Ja jak znajdę dron, ja będę, ja będę go szukał z rozpuszczalnikiem. Poleję rozpuszczalnikiem i nie będzie drona.
Mam przypisany ten przepis na zeszyt, ale już chciałam pokazać, że to jest starodawny przepis. Babci dała tę kartkę.
Tą kartkę pisała babcia jeszcze jak we Francji była.
Nie wiem. Pytałeś się ją?
Tak? No a jak?
No dała mi ją dwadzieścia dziewięć lat temu i tak ją ona co rok się dziwi, że ja tę kartkę mam.
Babcia, wykra... babcia wykradła ten przepis z Francji. Babcia wykradła ten przepis z Francji, z rodziny.
Nie wiem.
Od rodziny z Francji. No to nie ma, nie ma przelewek, nie?
Nie, pilarka niech tam pilnuje słoików, teraz tutaj przestawimy.
A może to zabierzemy, bo kurczę, szkoda mi tych rzeczy, nie?
Nie, nie. A nie, to ja już tutaj uciekam, nie bój się.
Nie porozlewasz?
Nie, ja tam nie będę zalewała. Teraz będę zalewała tu, patrz.
Weźmiemy czy... No wiesz, <laughs> tu trochę jest tych rzeczy.
Tak. Podaj mi tą ścierkę. Gdzieś rękawice mam, ale już nie chcę szukać rękawic. Dobra.
Ja ci przyniosę te czarne. A tutaj masz mało, patrz.
O.
To ważny moment.
Słoik. Dobra, tu się jeszcze nie...
Gotowaliśmy trzydzieści minut.
Tak?
Tak jest. Bo tyle nagrywam.
No to widzisz.
Ponad tyle nagrywam.
No i gorącym się zalewa. Delikatnie, pomalutku, nie rozlewać.
Dajmy sobie czas.
Jednocześnie to się tak i sparza. No i przez noc spokojnie postoi. Do paster.
A jutro pasteryzacja. W parniku.
Tak.
Tam dzisiaj kartofle gotuję.
Tak właśnie, pa.
Paruję, przepraszam.
O, tak delikatnie to spływa na same dno.
I taka... I takie dwa zestawy na ile wystarczą? Na ile słoików?
To właśnie te stoją na podłodze. Liczyłam i pięć porcji.
Ale tam było pięć. Pięć porcji wystarczyło na to.
Tak.
I tu było ile?
Nie wiem, nie pamiętam.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dwadzieścia jeden?
No jakoś tak. I tam jest na stole jeden niepełny.
dwadzieścia jeden słoików. Nie czuć octu. Ja jestem mocno wyczulony na ocet, ale jest okej.
Ale jak żeś przyszedłeś yy, z Landworu, Krysiunia może było czuć.
Nie. Nie było.
No bo mówię, aż piecze w nosie, nie?
No deczko tak, ale nie, że tak aż kurde nos zadrażni, nie?
Pamiętasz, jak kiedyś babcia w domu robiła, jak nie dało się wytrzymać?
Oj, nie dało się.
Dobrze taką mieć gdzieś na podwórzu. No ciężko ludzie mają w bloku, czy jak mają w mieszkaniu, muszą gotować.
Oj, oj, oj. Papryka mieszana.
Teraz robię kolorową, bo czasami się właśnie, żeby nie wybierać.
No ja wiesz, że ta zielona jest niedojrzała.
Wiem.
Wiesz.
Wiem, ale o to chodzi, że ten, że mieszam, bo jak na sałatkę czy coś, żeby tam już...
Jak, do jakiego to jest poziomu? Weź tą rękę zabierz, ja wam pokażę. Tam jest praktycznie cały słoik.
No cały słoik, patrz. Cały słoik.
Tak, żeby jeszcze kapkę oleju wlać?
Bo...
Nie, to już jest.
Nie, to już jest wlane. Ja już powlewałam olej i powlewałam koper.
A, już wszystko jest, dobra.
Po prostu ona przez noc nawet dobrze, czasami jak tak się wcześniej zaleje, że ta papryka ona tak napije się, wiesz, tej wody.
Czyli się sparzy, tak jak mówiłem, że tego wcześniej nie robisz.
Tak. Ona się sparzy, ona tak lekko nawet zmięknie i później do gotowania.
Okej.
Nawet ja też nigdy nie robię papryki, nie jem, nie otwieram słoika, a spróbuję, jak to niektórzy robią, a spróbuję. Ona też tak inaczej smakuje, taka świeża. Ona musi trochę postać w tej zalewie. Ten słoik musi wystygnąć.
A zresztą musi się zamarynować.
No, musi się zamarynować.
Ja jak jestem pewna przepisu, nawet jak gotuję rosół czy coś, sypię, sypię, a ostatnio bigos robiłam. I co? Zły był? Ty nie jadłeś chyba, nie?
<laughs> Nie dałaś mi.
Nie dałam ci, no. Stał w lodówce w słoiku stoi. Babci dałam talerzyk, to babcia mówi, taki dosmakowany. Ja mówię wszystko na oko. Ten pieprz teraz nie jest taki jak kiedyś, kiedyś, że jak się w kuchni sypało, używało pieprzu, to aż czuć było w całym domu. To tyle wychodzi, jak w zależności ktoś upcha papryki.
No tak, tak, oczywiście. To
Bo ja papryki upycham ile wejdzie.
największy wpływ ma wypchanie słoika papryki.
Tak. No i zakręcamy.
A ty pasteryzujesz do góry nogami, czy jak?
Gotuje się normalnie w parniku, a później jak się wyciągnie z parnika po gotowaniu, to się przykłada do góry dnem i wieczka.
Normalnie się gotuje? Okej. To jest w ramach sprawdzenia też?
Ja wiem, no tak się robi. No tak, no to wtedy wieczko lepiej. No sto procent wtedy złapie.
Dobra.
No, stu.
A gdzie to później trzymamy? Piwnica czy...
W piwnicy nie trzymam, bo się mocno psują słoiki, rdzewieją.
No tam wilgotno jest.
Trzymam tam koło. Teraz nie ma takich zim jak kiedyś trzydzieści lat temu.
Tak, no.
Jak będzie zima, tam trzymam koło parnika w tej szafce. Tam jest taka chłodna temperatura. I jak przyjdą takie większe mrozy, chociaż tak nie było nigdy, no to oj, można jakieś kołdrę zarzucić na szafkę.
<laughs>
No można coś tam zabezpieczyć. Jak zwykle ponastawiane, co trzeba, nie trzeba.
No jest parniczek, są zakręteczki.
Jakoś pochyło to się robi, nie wiem czego.
No, dno nie jest płaskie.
Na razie się woda grzeje. To jeszcze nie ma żadnej minuty, żadnej nic. Tylko ma to bulgotać piętnaście minut. No to później się gorące wyciąga.
Mhm. Dobrze, parniczek masz, drewienka również.
Oj, to, to niedobrze ta kora. Kora jest bardzo smolna. Tak się bulgocze i tak jeszcze bardziej się nawet będzie bulgotać zaraz. Trochę za dużo wody trochę muszę zebrać. Jeszcze nadbieram tak trochę wody, dolewam zimnej, żeby słoiki nie pękły. W gorące słoiki nie pcham. Tylko zawsze pcham taką letnią, letnią wodę słoiki.
Nie.
I wtedy ponownie podkładam dwa, trzy razy. Ale jednak troszeczkę dłużej gotuję, bo widzę, te, ta papryka była bardzo taka mięsista, taka grubsza.
No dobra, dobra, to ile, ile minut gotowałaś?
No wiem.
No, załóżmy pół godziny.
No może pół godziny się bulgotały, tak, bo, bo faktycznie grube te, nie? Papryka miała grube takie te płótno. No już ten słoik jest chłodny. Wieczko na pewno złapało. O, widzę.
No, cieknie.
Nie, mokre. No żeby się nie poparzyć, powiem tak. Ja tam sobie pojemniczki nazbieram.
A w zimnej wlewasz?
Teraz nie.
No bo to już jest koniec, prawda? Już nie masz więcej słoików.
No i
Czy masz jeszcze słoiki?
mam.
Masz jeszcze? Aha, dobra. Myślałem, można wlać zimne i tyle. A masz rękawiczki jakieś?
No mam stare.
No dobra, myślałem, że ty taką kurde łapę pchasz.
No co ty?
Ha.
Suszyłam je na słońcu.
Aha, dobra, ja myślałem, że ty kurde taką łapę bierzesz.
Ale to tak, kurde, to jest wrzątek, to i tak mokre, o, już mnie piecze.
O.
Jeszcze jeden słoik wytrzymam.
Dobra. O.
O, tak po trzy wyciągam.
Okej. Okay.
I odwracam.
I do góry nogami. A w jakim celu?
Tak, i o. No wieczko musi zasas zassać się. Woda jest ciepła.
Do cie... do... Aha.
Ciepła. Bo jak ja wyciągam... Oj, a! Magnes! <laughs> No kurde, ty mnie chcesz tutaj przy... <laughs> przypiąć. Ja pierdzielę, ale się przestraszyłam przez moment.
Cię zapało?
No!
Ale do takiej chłodnej wstawiasz.
Tak, no, ciepłej, bo słoiki są, wiesz, to już od wczoraj wystygły, nie?
Ciepłej.
I...
Mhm.
O, to już końcówka.
Ile tu wchodzi? W tym takim parniczku standardowym?
Oj, dużo wchodziło. jedenaście chyba.
Końcówka. Mhm.
No to takie mniejsze.
Dobra.
O, i tak dwa razy podkładam takim drobnym drzewem. Ale synek, jakby go, będziesz go tak stukał, pukał, to mi to długo nie wytrzyma.
Kurde, mamy sprawdzić, czy wytrzyma, a nie się cackać z nim.
Aha.
No dawaj, dasz radę odkręcić?
Nie wiem. <laughs> No wieczko złapało, no widzisz, no.
Daj, ja spróbuję.
No widzisz. No złapało wieczko. A tam jest kopernika sucha, ale dobra. Żeby ci nie spadł na podłogę.
Ty, o, ja pier... Ty, ty draniu jedny. O, dobra, poszło.
Poszło?
Ta.
O, dopiero teraz, widzisz?
Strzeliło ładnie.
No, widzisz. No to dobra, postaw.
Uuu. Ale to, to dobrze, no, dobrze jest.
No dobrze, no tak ma być, a jak?
Dobrze, dobrze jest.
Kąsiaj.
Dobra, ja to biorę do domu. I tyle. Nasz pierwszy taki kulinarny odcinek z mamą.
Mm. Fajna, tak ostro powiem ci nie czuć. Lekko taka chrupkawa, no takie, żeby mieć zęby.
No, potrzebuję kilka lat w słoiku.
I...
<laughs> Będzie mięciutka wtedy.
Nie, ona jeszcze dojdzie, tak nasiąknie tej świeżości. Jest taka woda lekko tłuściawa.
Przez ile lat już tak robisz?
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć lat.
Ty jak byłeś malutki, to babcia ci pilnowała, ja robiłam w domu.
Papryka konserwowa.
No, dobra. Naprawdę.
Mogę powiedzieć, że udana.
Dobra. Kiedy pomidory jakieś w słoikach?
Ja pomidorów w słoikach, a czytałam ten komentarz, ja pomidorów w słoikach nie robię. To się trzeba dużo bawić, ja tylko robię to, co schodzi u nas. A pomidory nasycamy się przez całe lato, jemy do uporu. I do obiadu, i do śniadania, i do kolacji, i w międzyczasie, że ja się z pomidorami nie bawię. Nie robię żadnych keczupów, zresztą u nas tyle pomidorów nie ma. No, cukinia była ładna, o, cukinię pozbierałam. Jakiś pasztet może zrobię. Papryka będzie czekała na kanapki jutro. Ale fajnie się, że wieczko trzyma, nie? Super.
Tak jest.
Do następnego roku. <laughs>